Siemano! Tutaj Malina, moja asystentka i twój trener. Dzisiaj mamy 8 ćwiczeń. Będziemy ćwiczyć przez 30 sekund. Chwila przerwy i mamy cały zestaw, potem dłuższa przerwa dwuminutowa. Zobaczymy, kto ile da radę. Dzisiaj cały zestaw będzie dosyć ciężki, więc minimum każdy robi raz. Kozacy robią 3 razy, a samuraje 5. Lecimy, pierwsze ćwiczenie. Takie troszeczkę rozgrzewkowe, tak żeby podbić trochę tętno. Malina, zobacz, lecimy tak. Hop. I cały pajacyk. Pół pajacyka, cały pajacyk. To jest ćwiczenie numer 1. Uwaga. I start. Hop. Lecimy. Hop. Przez 30 sekund. Mamy pół pajacyka, cały pajacyk. Pół pajacyka i cały. Hop. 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 Lecimy. Tak jest. Uwaga. 3, 2, 1. Stop.
Ćwiczenie numer 2.
Dwójeczka, lecimy. Stajemy na krańcu. Przez 30 sekund, każdy w swoim tempie. Schodzimy do dołu. Robimy pompeczkę. Wstajemy i do góry. Hop, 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 hop. Każdy w swoim tempie. Wszyscy ćwiczą przez 30 sekund. Wstajemy do dołu. Kładziemy klatę. Wstajemy. Hop. Jeszcze 10 sekund. Wstajemy. Do wyprostu. Malina, trzymaj równowagę. Ostatni raz. I mamy to.
Ćwiczenie numer...
3. Podpór przodem. Dłonie idealnie pod barkami. Nogi możecie mieć troszeczkę szerzej. I prostujemy rękę do sufitu. Patrzymy się za dłonią. Na zmianę raz lewa, raz prawa ręka. Start. Hop. 3. Napięty brzuch. O. To jest dosyć trudne ćwiczenie, więc musicie mieć szerzej nogi, jeśli macie problem ze stabilizacją. Prosta ręka. Dłonie zawsze wracają pod barki. Ostatni raz. Super. No to co?
Ćwiczenie numer 4.
Czwóreczka. Podpór na łokciach. Łokcie pod barkami. Szeroko nogi. I wracamy. 30 sekund. Pamiętajcie, że każdy robi w swoim tempie.
Jeśli to jest dla kogoś trudne ćwiczenie, to robi powoli i mniejszy zakres ruchu nogami. A jak ktoś ma powera, to zasuwa. Dawaj Malinka, jeszcze 20 sekund. 10. Hop. Mocno napinamy brzuch. Jeszcze 5 sekund. Stop.
A matko.
Ćwiczenie numer 5. Nogi szeroko, robimy przysiad, proste plecy, pupa do dołu, raz na jedno kolano, przysiad, wstajemy, raz na drugie kolanko. O. Przysiad, kolano, przysiad, kolano. Każdy sobie w swoim tempie ćwiczy. Ok. Hop, przysiad, kolano, przysiad, kolanko, przysiad, kolano, przysiad, kolano. Dobrze, brawo.
Ćwiczenie numer 6.
Robimy pół przysiad i podskok, pół przysiad i podskok. Czas, start. 30 sekund. Plecy proste, pupa do dołu idzie. Pół przysiad. Jeszcze chwila. Mam nadzieję, że ćwiczą z wami rodzice. A jak nie, 5, 4, 3, 2, 1.
Ale mnie nogi bolą.
Świetnie ci idzie, Malina. Przed nami ostatnie dwa ćwiczenia. Kładziemy się na macie. Siódme ćwiczenie to brzuszek. Nogi ugięte, ręce na głowę. Napinamy mocno mięśnie brzucha. Rozluźniamy, napinamy, rozluźniamy. 30 sekund. Pamiętajcie, żeby łopatki wam nie opadały na ziemię. I taki króciutki ruch robimy. Mocno napinamy brzuch i rozluźniamy. Ile mamy? Jeszcze trochę. 5, 4, 3, 2, 1. O, zapiekły brzuszek, zapiekł brzuszek. Przed nami ostatnie ćwiczenie. Ręce wzdłuż tułowia, pięty troszkę bliżej pośladków. I napinamy, podnosimy biodra, napinamy mięśnie pośladków. O tak. Lecimy 30 sekund.
Mocno biodra do góry. I napinamy mięśnie pośladków. To jest ostatnie ćwiczenie. Dzisiaj dosyć intensywny trening. Dlatego ja przypominam, że kozacy robią 3 razy, samuraje 5. Uwaga, koniec, mamy to. Jak było dzisiaj, Malina?
Dobrze.
Nie za ciężko?
Trochę.
Słuchaj, ty też zachęć swojego rodzica, potrenujcie razem w domu. Nie zapomnijcie o rozciąganiu. Widzimy się na następnym treningu. Dobra.
Pa!